Dzień dobry Państwu, już słyszałam, że widać moją prezentację, mam nadzieję, że również mnie słychać.
Tak jest, Panią bardzo dobrze.
Będę chciała Państwu dzisiaj przybliżyć kwestie związane z organizacją opieki nad kobietą w ciąży, porównując model polski i szwedzki. Jeżeli chodzi o źródło inspiracji, to mam osobiste doświadczenia zarówno z modelem polskim, jak i z modelem szwedzkim, natomiast jako prawnik zajmuję się ochroną zdrowia i już po raz trzeci mam przyjemność występować właśnie na konferencji z cyklu Gdańskie Dni Zdrowia, także bardzo mi przyjemnie ponownie u Państwa gościć. To, o czym dzisiaj będę chciała powiedzieć, to różnice w tym modelu, przede wszystkim koncentrując się na osobie, która jest odpowiedzialna za prowadzenie ciąży, za to, jakie badania są realizowane, jak to wszystko wygląda w praktyce, bo wiemy, że mamy w Polsce różne problemy związane właśnie z opieką okołoporodową, z tą organizacją. Stoimy w przededniu na pewno dużych zmian też w tym modelu. I często zadajemy sobie właśnie pytanie, jak to wygląda w innych krajach, bo będziemy mówić o Szwecji, ale tak jak wiemy, ten model jest to jeden z modeli przyjętych właśnie w Skandynawii, czy na podobnych zasadach funkcjonuje to również w Wielkiej Brytanii. Także myślę, że warto się temu przyjrzeć, jak to wszystko wygląda. Pierwsza kwestia, o czym my w ogóle mówimy, jeżeli chodzi o ludność, jeżeli chodzi o terytorium, bo to w jakiś sposób też nam będzie determinowało to, jak będziemy organizować opiekę nad pacjentami. Mianowicie, tak jak tutaj widzimy, powierzchnia Szwecji jest znacznie większa niż powierzchnia Polski, ale jeżeli już przyjrzymy się strukturze ludności, to widzimy, że raptem niewiele ponad 1/4 ludności Polski to ludność Szwecji, jeżeli chodzi o populację, czyli mamy blisko 38 milionów, natomiast w Szwecji jest to nieco ponad 10, także ta różnica jest znacząca, a zatem to już nas w jakiś sposób naprowadza na to, że ta gęstość zaludnienia będzie dużo mniejsza, a zatem system ochrony zdrowia też musi być na to przygotowany też, żeby zapewnić ten dostęp niezależnie od tego, gdzie dana pacjentka mieszka, żeby te wszystkie potrzeby mogły zostać na odpowiednim poziomie zaspokojone. Jeżeli natomiast chodzi o jeszcze jeden aspekt, to tutaj widzimy też, że więcej ludności jednak mieszka w miastach w Szwecji niż w Polsce. W Szwecji ten odsetek wynosi 87%, natomiast w Polsce tylko 64%. Czyli potencjalnie ten dostęp do tych większych powiedzmy, ośrodków medycznych będzie jednak lepszy w Szwecji. Jeżeli chodzi o personel medyczny, to też jest zawsze taki wskaźnik, który my bierzemy pod uwagę, analizując, jak ten system jest zorganizowany. To również Szwecja wypada korzystniej niż Polska. I jak spojrzymy zwłaszcza na liczbę pielęgniarek i położnych, to tutaj blisko dwukrotnie więcej na 100 tysięcy mieszkańców przypada pielęgniarek i położnych w Szwecji niż w Polsce. Szwecja ma jeden z najwyższych wskaźników tego personelu medycznego na 1000 mieszkańców w Unii Europejskiej, natomiast Polska te wskaźniki ma poniżej średniej unijnej. Także tutaj na pewno już na wstępie widzimy, że będzie więcej tego personelu do dyspozycji pacjentów, czy w naszym przypadku pacjentek, ale jeszcze jedna jest rzecz bardzo istotna. Jak ta opieka jest organizowana? Czy większy będzie kładziony akcent na opiekę ambulatoryjną, czy na hospitalizację? I tu nie mamy wątpliwości, że Szwecja jest tym miejscem, gdzie zdecydowanie opieka koncentruje się w ambulatorium. Czyli nie dość, że tego personelu jest więcej, to jeszcze ten personel jest, możemy powiedzieć tak, bliżej pacjentki, bo skupia się właśnie na takiej opiece właśnie ambulatoryjnej, bo jeżeli chodzi o liczbę łóżek z kolei na 1000 mieszkańców, to w Polsce jest ona znacznie wyższa, to jest 6,4 na 1000 mieszkańców, natomiast w Szwecji ten odsetek jest jeden z najniższych w Unii Europejskiej, to jest 2,8. Zatem tych łóżek szpitalnych jest znacząco mniej, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę, jak niewielka jest tutaj populacja Szwecji. Także sama ta struktura nam tutaj wskazuje na pewne różnice, które muszą być w tym podejściu i takie podstawowe wyróżniki. Brak jednolitych rozwiązań na poziomie krajowym cechuje Szwecję, bo tutaj, no właśnie, chociażby z tego względu, że mamy tak niewielkie zagęszczenia tej ludności na określonym terenie. Gminy też bardzo się od siebie różnią, jeżeli chodzi o wielkość. Te jednostki podziału administracyjnego są bardzo zróżnicowane, jeżeli chodzi o ten obszar działania. Także tutaj dużym zaskoczeniem jest to, jak skąpe są regulacje krajowe, natomiast jak szerokie spektrum działania mają w tym zakresie samorządy. I to nie tylko w zakresie opieki okołoporodowej, ale generalnie w Szwecji sporo takich kwestii organizacyjnych jest regulowanych na poziomie odpowiedników naszych województw czy gmin. Natomiast w Polsce, jak wiemy, mamy system centralny, gdzie Narodowy Fundusz Zdrowia kontraktuje świadczenia, owszem, za pośrednictwem różnych oddziałów, ale są to świadczenia kontraktowane w ten sam sposób, na tych samych zasadach. Tutaj tak dużych rozbieżności jak w Szwecji nie ma. Mniej badań, ale większe nastawienie na aktywność w ciąży oraz zdrowie psychiczne, czyli te obszary, gdzie w Polsce jeszcze trochę problemów też występuje. Mianowicie w Szwecji położna koncentruje się na tym, żeby z pacjentką rozmawiać. Mniej jest badań laboratoryjnych, mniej jest diagnostyki, natomiast więcej jest zdecydowanie rozmowy. To, co kojarzy nam się z polskim modelem, czyli 10 czy 15 minut na pacjentkę, które poświęca jej lekarz w trakcie takiej standardowej wizyty, jest czymś zupełnie nie do pomyślenia w Szwecji. Tutaj czas na rozmowę z pacjentką to jest w zależności od tego, na jakim jesteśmy etapie, jaka to jest wizyta, to jest 30 do 60 minut. Nikt się nie śpieszy, nikt nikogo nie pogania i w trakcie tych wizyt ważne jest to, żeby z pacjentką porozmawiać na temat jej sytuacji rodzinnej, żeby wdrożyć faktycznie te działania profilaktyczne, żeby porozmawiać na temat stanu psychicznego pacjentki. Także mamy bardzo rozbudowaną taką prewencję depresji u pacjentek w ciąży czy depresji poporodowej. To są te aspekty, na które kładzie się tutaj duży nacisk, plus właśnie aktywność fizyczna. A zatem to ma być zdrowa ciąża i to ma być ciąża taka raczej naturalna niż silnie zmedykalizowana, tak jak często mamy z tym do czynienia w polskim modelu. W Szwecji to podejście jest zupełnie inne. To, co wyróżnia tutejszy model organizacji, to również lepsza wymiana informacji pomiędzy różnymi ogniwami systemu. Pacjentka, która jest kierowana na diagnostykę, czy pacjentka, która już jest kierowana do porodu, nie musi się martwić tym, żeby wziąć ze sobą dokumentację, żeby przekazać jakieś informacje innym członkom personelu medycznego. Te wszystkie informacje oni już są w systemie. Także jest to zupełnie inne rozwiązanie niż w Polsce, gdzie te systemy dopiero się tworzą, one się rozbudowują, ale nadal nie możemy liczyć na to, że jeden podmiot będzie w 100% wiedział, co dolega pacjentowi na podstawie informacji, które zostały umieszczone w systemie przez inny podmiot. No i ta kluczowa różnica, czyli osoba odpowiedzialna za opiekę okołoporodową. W szwedzkim modelu jest to w zasadzie blisko w 100% położna. W bardzo niedużym stopniu posiłkuje się podmiotami zewnętrznymi. Jeżeli jest taka konieczność, to kieruje do lekarza, ale nie jest to tak rozwiązane jak w modelu polskim, gdzie w zasadzie zasadą jest prowadzenie ciąży przez lekarza, czy jakiś udział lekarza w ciąży. Natomiast w modelu szwedzkim może tak być, że pacjentka przez caluteńką ciążę ani razu nie będzie odwiedzała lekarza. To wydaje nam się trochę nie do pomyślenia, a przede wszystkim nie mamy takich rozwiązań prawnych, bo jak zaraz Państwu pokażę, jest to po prostu technicznie awykonalne w obecnym stanie prawnym, żeby ta nasza polska pacjentka w ogóle u lekarza położnika się nie pojawiła. Tak jak już mówiłam, mamy opiekę okołoporodową zorganizowaną w Polsce odgórnie na poziomie krajowym. Przede wszystkim w tej materii obowiązuje rozporządzenie wyznaczające standard organizacyjny opieki okołoporodowej, natomiast nie jest to oczywiście jedyny akt prawny, bo jeżeli będziemy potrzebowali jakichś informacji na temat prowadzenia dokumentacji medycznej czy organizacji świadczeń finansowanych ze środków publicznych, to tutaj będziemy musieli też sięgnąć do innych przepisów, które są bardzo rozbudowane. Natomiast ogólnie wszystkich obowiązuje to samo i jest to standard, który w odróżnieniu od poprzednio obowiązujących przepisów traktuje zarówno o ciąży fizjologicznej, jak i sytuacjach, kiedy mamy jakieś komplikacje czy niepowodzenia położnicze. Teraz wszystko już mamy w jednym standardzie uregulowane. To są nasze najważniejsze przepisy w tym zakresie. I tak jak już wspominałam, mniej jest tych badań. I prosty przykład, USG. Badanie, które zazwyczaj rutynowo wykonuje się podczas każdej wizyty w związku z ciążą w Polsce. Tak naprawdę w tym standardzie, który Państwu pokazałam, jest zapisane co najmniej czterokrotnie. Oczywiście lekarz może zdecydować, że zrobi je częściej, natomiast z całą pewnością zrobi je 3 razy, ewentualnie jeszcze po 40 tygodniu, jeżeli ciąża się przedłuża, czyli mamy tutaj 11, 14 tydzień, 18, 20, 27, 32. Tak to wygląda w tym polskim modelu. Natomiast w Szwecji liczba zleconych badań USG w ciągu ciąży jest różna i na przykład w okręgu sztokholmskim jest to tylko jedno badanie wykonywane między 18 a 20 tygodniem ciąży. Ewentualnie, jeżeli ciąża się przedłuża, to pierwszego dnia 41 tygodnia ciąży jest jeszcze wykonywane USG kontrolne, ale też bardzo ważne zastrzeżenie jest takie, że za każdym razem lekarz, znaczy w Szwecji położna pyta pacjentkę, czy ona się na to zgadza. Jeżeli pacjentka się nie zgadza, to może tak być, że przez całą ciążę żadne badanie USG nie zostanie u niej wykonane. Jak zestawimy sobie to z organizacją ciąży w Polsce, wiemy, że to po prostu się tak nie odbywa. Tak? Zawsze raczej pacjentka po prostu jest proszona, żeby się przygotowała do badania, to badanie jest przeprowadzane. Raczej nikomu nie przyjdzie na myśl, żeby kwestionować w ogóle zasadność przeprowadzania badania USG. Raczej polskie pacjentki, które korzystają z opieki zdrowotnej w Szwecji, są zdziwione, że tutaj to USG odbywa się tak rzadko, chciałyby częściej, mają po prostu z Polski inne przyzwyczajenia. No niemniej Szwedzi podchodzą do tego w ten sposób, że jeżeli wszystko jest w porządku, jeżeli ciąża jest fizjologiczna, nie ma potrzeby przeprowadzania badań dodatkowych. Natomiast takim głównym atrybutem szwedzkiej położnej jest miarka, którą mierzy ona brzuch, czy ten brzuch odpowiednio rośnie, czyli też takie badanie, które w Polsce nie jest realizowane. Natomiast tutaj z takich właśnie podstawowych czynności to jest wykonywane, a często szwedzka położna nawet nie ma USG w swoim gabinecie, także nie byłaby w stanie takiego badania przeprowadzić.
To, o czym wspomniałam, jeżeli chodzi o wymianę informacji. My w Polsce mamy te systemy coraz bardziej rozbudowane, ale tak jak Państwo tu widzicie, są pewne wyjątki. Ogólnie rozporządzenie dotyczące prowadzenia dokumentacji medycznej mówi, że dokumentacja medyczna powinna być prowadzona za pośrednictwem systemów informatycznych, chyba że przepis stanowi inaczej. I akurat jeżeli chodzi o kartę przebiegu ciąży, tu przepis stanowi wprost, że ma to być dokumentacja papierowa. A zatem nawet jeżeli przychodnia, do której chodzi pacjentka, ma super rozbudowane systemy, ma jakiś portal dla pacjenta, to nie jest w stanie ominąć tego przepisu, ponieważ przepis nakazuje prowadzenie dokumentacji w wersji papierowej. Do tej dokumentacji powinny być załączane wyniki, jakieś wydruki, jeżeli chodzi o badania obrazowe. Także tutaj troszeczkę jest tak, że nie ma wyjścia i po prostu te dokumenty muszą być w takiej formule przetwarzane. Zresztą nawet jeżeli w ramach opieki okołoporodowej pacjentka jest przez cały czas w jednej przychodni, przecież jeżeli uda się do porodu do szpitala, to szpital znowuż nie będzie miał dostępu do jej dokumentacji medycznej, a zatem ta dokumentacja papierowa jest po prostu nieodzowna. Także tu widzimy kolejną istotną różnicę w organizacji świadczeń. Osoba sprawująca opiekę. I tutaj znowu polski standard mówi, że to może być położna, może to być lekarz specjalista w dziedzinie położnictwa bądź lekarz w trakcie specjalizacji. Jeżeli już mówimy o noworodku, to pojawia nam się tutaj specjalista w dziedzinie neonatologii, pojawia nam się pielęgniarka i te osoby mogłyby być zaangażowane w opiekę nad pacjentką. W praktyce jednak wiemy, że niezmiernie rzadko jest tak, że ciążę w 100% prowadzi położna, czy nawet prowadzi na tyle, na ile może, bo oczywiście zaraz Państwu pokażę, że w 100% to nie jest możliwe z powodu przepisów, które nas ograniczają. Pomimo tego, że ustawa o zawodach pielęgniarki i położnej mówi, że pielęgniarka i położna to są samodzielne zawody medyczne, to jednak jak już się wczytamy dalej w ustawę, zapisano tam, że położna może sprawować opiekę nad kobietą w przebiegu ciąży fizjologicznej. A zatem już na pewno jedna rzecz nam tutaj odpada, mianowicie jeżeli pojawi się jakiekolwiek ryzyko ciążowe, będą jakieś problemy, no to w tym momencie już wiemy, że położna tej ciąży nie będzie mogła prowadzić. I właśnie, to jest jedna z tych kwestii, o których zaraz jeszcze powiem troszeczkę więcej. Dlaczego w takim razie tak jest, że położna w Polsce nie prowadzi ciąży albo prowadzi ją niezmiernie rzadko? Dlaczego u nas ten model ma tak niewielką popularność i dlaczego tak bardzo boimy się iść w tym kierunku? Przede wszystkim po stronie samych położnych pojawiają się obawy przed odpowiedzialnością. Mam tu na myśli zarówno odpowiedzialność karną i cywilną, jak i odpowiedzialność dyscyplinarną, bowiem jak prześledzimy statystyki, zdecydowanie najwięcej powództw dotyczących błędów medycznych to są błędy związane właśnie z opieką okołoporodową.
Myślę, że jest to w pełni zrozumiałe. Ciąży i narodzinom dziecka towarzyszą duże emocje. Jeżeli pacjentka jest w swoim przekonaniu w jakiś sposób niezadowolona z tej opieki, pojawiły się jakieś komplikacje, są jakieś trudności po stronie właśnie samej pacjentki czy jej dziecka, no nie może nas dziwić to, że jest to obszar właśnie do tego, żeby składać różnego rodzaju roszczenia związane z odpowiedzialnością położnej i często są to sprawy, gdzie te odszkodowania są bardzo wysokie. Także położne się obawiają właśnie tej odpowiedzialności. Z drugiej strony często same pacjentki mówią, no dobrze, ja bym chętnie chodziła do położnej, żeby ona prowadziła moją ciążę, zwłaszcza że położna pewnie miałaby więcej czasu niż lekarz, no ale są takie ograniczenia, że każdy się zastanowi, czy to faktycznie jest dobry pomysł, bo będzie i tak musiał na jakimś etapie skorzystać z pomocy lekarza, ponieważ położna na przykład nie może decydować o niezdolności do pracy. I tutaj, jeżeli będzie potrzeba wystawienia zaświadczenia o niezdolności do pracy, to pacjentka będzie musiała udać się do lekarza. A zatem okazuje się, że już w takiej sytuacji położna będzie dla niej niewystarczająca. I tutaj zastrzeżenie jest takie, że w Szwecji również położna nie może decydować o niezdolności do pracy. Również w takiej sytuacji wymagana jest konsultacja z lekarzem, ale sam fakt przebywania na zwolnieniu lekarskim w trakcie ciąży jest w Szwecji raczej wyjątkiem niż regułą. Są inne rozwiązania stosowane, takie jak obniżenie wymiaru czasu pracy, czy zmiana pracy na inną. Teoretycznie w Polsce jest to możliwe na gruncie przepisów kodeksu pracy, ale w praktyce, no jak zapewne Państwo wiecie, jest to spotykane niezwykle rzadko, zwłaszcza że jest też spora presja ze strony pracodawców, żeby jednak skorzystać z tego zwolnienia lekarskiego płatnego w 100% w czasie ciąży. I to jest taki problem, który też w Polsce występuje. Szwedki bardzo często pracują do dnia porodu, czy na przykład wybierają wcześniej urlop macierzyński, na przykład 2 tygodnie przed porodem. Tu nikogo nie dziwi taka sytuacja, że osoba w zaawansowanej ciąży nadal pracuje. Także z racji tego, że to jest raczej wyjątek niż reguła, że jest to zaświadczenie o niezdolności do pracy, jest to mniej dolegliwe po prostu w warunkach szwedzkich niż w warunkach polskich. Dlaczego jeszcze pacjentki obawiają się w Polsce prowadzenia ciąży przez położną? Położna nie może wykonywać niektórych badań, a jak już się przekonaliśmy, tych badań w Polsce jest więcej, a zatem i tak znowu zachodziłaby potrzeba kontaktu z innymi jednostkami ochrony zdrowia. Nie może wystawiać recept na wszystkie leki, czyli kolejny problem dla pacjentki, która będzie musiała skontaktować się z lekarzem.
Położna w Polsce zgodnie z naszym standardem musi też zapewnić ciągłość opieki, w szczególności wystąpienia czynników ryzyka, czyli to, o czym już wspominałam, że jeżeli będą jakiekolwiek czynniki ryzyka, to położna i tak będzie zobligowana przekazać pacjentkę pod opiekę lekarzowi, a te czynniki ryzyka wcale nie są czasami tak poważne, jak mogłoby się wydawać. Bo oczywiście jak zerkniemy sobie do standardu, to są tu różne poważne jednostki chorobowe, które wskazują, że pacjentka jednak musi być prowadzona przez lekarza, ale też na przykład wystąpienie temperatury ciała powyżej 38 stopni częściej niż raz w czasie ciąży jest to przesłanką ryzyka, która sprawia, że pacjentka będzie musiała pozostawać pod opieką lekarza, czy na przykład stan po porodzie przedwczesnym, albo też jeszcze inna rzecz, która jest coraz powszechniejsza, sytuacja, kiedy pacjentka jest pierworódką powyżej 35 roku życia. Takiej ciąży również nie może prowadzić położna, bo występuje czynnik ryzyka. A zatem sporo jest takich sytuacji, gdzie już nie mówimy o fizjologii, tylko mówimy o jakichś problemach i wówczas i tak ta nasza polska położna będzie musiała opiekę przekazać lekarzowi. I na koniec, nawet jeżeli nie występują czynniki ryzyka, to i tak polski standard opieki okołoporodowej przewiduje 3 konsultacje z lekarzem położnikiem. Zapisano, że jeżeli pacjentka jest pod opieką położnej, to i tak na różnych etapach ciąży będzie musiała zgłosić się do lekarza położnika. Także tak jak już wspominałam, ciąża nigdy w Polsce nie będzie mogła być w 100% prowadzona przez położną zgodnie właśnie z obowiązującymi przepisami. A zatem widzimy, że do tego modelu szwedzkiego sporo nam brakuje nie tylko w kwestiach takich organizacyjnych, ale właśnie różnego rodzaju przeszkód prawnych. I stąd też, jak zerkniemy do statystyk, okazuje się, że w Polsce mamy 28 995 położnych. To najnowsze dane, do jakich udało mi się dotrzeć. Natomiast ile podmiotów ma zawartych umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia na prowadzenie ciąży przez położną? Okazuje się, że bardzo niedużo. Nawet gdy w każdym tym podmiocie to nie była jedna położna, tylko no, dajmy na to 2 czy 3, to i tak nadal ta liczba jest niewielka, bo takich umów w skali kraju zawarto raptem 63. Są województwa, takie jak województwo dolnośląskie, które jest tutaj na czele, gdzie tych umów jest 14, ale są tak duże województwa jak zachodniopomorskie, gdzie liczba umów na prowadzenie ciąży przez położną wynosi okrągłe 0, a zatem nie ma co szukać w ogóle takiej opcji w tym województwie, bo po prostu takie umowy nie zostały zawarte. Także możliwość jakaś już się pojawia w polskim systemie ochrony zdrowia, ale ciągle jeszcze nie cieszy się to dostateczną popularnością nie tylko ze strony pacjentek, ale również samych położnych czy podmiotów, które mają umowę z Narodowym Funduszem Zdrowia.
Dobrze, chciałam Państwu bardzo podziękować za uwagę, to taki skrótowy przegląd tych rozwiązań, które mamy w modelu polskim i szwedzkim. Oczywiście, jeżeli mają Państwo jakieś pytania, to zapraszam.
Dziękujemy bardzo za prezentację, bardzo ciekawa była. Czy mamy jakieś pytania od gości? Ja bym w sumie miała takie pytanko, czy zauważono w Szwecji jakieś skutki zdrowotne, jeżeli chodzi o tak niską częstotliwość albo praktycznie brak spotykania się z lekarzem położnikiem, albo też te rzadkie badania USG. Czy dzieci rodzące się miały jakieś większe schorzenia albo coś w tym stylu?
To jest bardzo ciekawe, acz kontrowersyjne pytanie, ponieważ odsetek porodów zabiegowych, czyli cesarskich cięć, jest dużo wyższy w Polsce niż w Szwecji. To jest na pewno jeden skutek. W ogóle w tych krajach, gdzie ciąża jest prowadzona przez położną, mniej jest porodów zabiegowych. Ale jak pokazują badania, wynika to z tego, że pacjentki czują się bezpieczniej. Tak jak już wspominałam, mają więcej czasu na rozmowę. Jeżeli idziemy do położnej i mamy godzinę na to, żeby przedyskutować swoje wątpliwości, gdzie mamy ten wywiad taki bardzo obszerny, również pod kątem zdrowia psychicznego, to myślę, że mniejszy jest lęk przed porodem i większa jest otwartość na to, żeby właśnie ten poród odbył się siłami natury, a nie zabiegowo. To jest jedna kwestia. Druga sprawa, zabrzmi to może trochę brutalnie, ale właśnie ta mniejsza medykalizacja ciąży wiąże się też z tym, że mniej tutaj jest działań nakierowanych na podtrzymywanie ciąży w przypadkach, kiedy mamy jakieś czynniki ryzyka. Szwedzi raczej zmierzają w tą stronę, że jeżeli wszystko jest w porządku, jeżeli to jest ciąża fizjologiczna, nic się nie dzieje, no to nic jej nie zaszkodzi, ona będzie się rozwijać, nawet jeżeli to pierwsze badanie USG zostanie przeprowadzone dopiero w okolicach 20 tygodnia, natomiast przywiązują mniejszą wagę do podtrzymywania ciąży, do podawania leków, do hospitalizacji. Mniej jest takich zaleceń, w zasadzie nie ma w ogóle zaleceń, że pacjentka na przykład leżała w celu podtrzymania ciąży, co też wpływa potem na to, jak ta ciąża przebiega. W Polsce jednak mamy takie przekonanie, że należy walczyć wszelkimi metodami o to, żeby tę ciążę utrzymać. To podejście jest zgoła inne. Wydaje nam się to, co jest w Szwecji, być może troszeczkę takie bulwersujące na pierwszy rzut oka, no ale jest to po prostu inny model, inny sposób działania i postrzegania tego, jak ta ciąża powinna przebiegać.